Witam was w drugim odcinku z serii Zrób to sam albo z Disem. A jeśli nie widzieliście pierwszego, gorąco polecam kliknąć tu w kartę, bo zrobiliśmy na nim niesamowity, w pełni zmechanizowany automat do nalewania napojów, który każdy z was, podobnie jak to, co zrobimy dziś, może przygotować w domu. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, pamiętajcie o tym, by wcisnąć subskrypcję na kanale, dokładnie tak jak widzicie na moim palcu, wraz z dzwoneczkiem oczywiście. Zapraszam również do linku w opisie po gry w najlepszych cenach. A teraz zaczynamy! O cholera, wszystkie baterie wypadły. Dziś stworzymy największy model samolotu na całym YouTubie na wzór tego z papieru i zrzucimy go z wielkiej skały! Au, au! Chyba każdy, kto to ogląda, przynajmniej raz w życiu zrobił własny papierowy samolot. No i zapewne zdajecie sobie sprawę z tego, że można składać je w różne sposoby. A co za tym idzie, te samoloty również latają na różne sposoby. Niektóre z nich latają właśnie takim lotem, tak jak ten, a niektóre z nich latają bardziej prosto, tak jak na przykład ten. Nas interesuje to, który z nich poleci najdalej i który z nich zdołamy zbudować jako największy na YouTubie. Aktualny rekord należy do D Q i wynosi trzy metry i dziesięć centymetrów. A my dziś go pobijemy. Przynajmniej spróbujemy. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Każdy duży projekt przed wykonaniem wymaga przynajmniej kilku mniejszych prototypów, po to, by przetestować, który z nich sprawdzi się w rzeczywistych warunkach najlepiej, a w tym przypadku, który z nich poleci najdalej. Dlatego teraz przygotuję pięć różnych modeli samolotów.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown.
Gotowe. Mamy skończone pięć modeli i każdy z nich jest inny. Model numer jeden, oznaczony literami J S Q, czyli klasyczna jaskółka, którą składać nauczył mnie mój dziadek. Charakteryzuje się tym, że ma trochę cięższy przód i stosunkowo szerokie skrzydła. Model numer dwa, oznaczony skrótem P M D, od prosty, mały dół. Model numer trzy ze znacznikiem P D D, czyli prosty, duży dół. Numer cztery, P M D plus S, czyli prosty, mały dół plus stabilizatory. I ostatni, numer pięć, P D D plus S, czyli prosty, duży dół plus stabilizatory. Skoro znacie już ich budowę i różnice, nie pozostaje nam nic innego, jak je przetestować. Jak widzicie, w tej chwili znajdujemy się w bardzo długim korytarzu. Mamy rozstawione też raz, dwa, trzy kamery, które powinny wszystko dokładnie widzieć, więc przechodzimy do naszych testów i przekonamy się, który z samolotów poleci najdalej. I później zrobimy taki sam, tylko duży. Mega duży, zaufajcie mi. Model numer jeden, czyli nasza jaskółka. Wszystkie rzucam z miejsca z taką samą siłą. Trzy, dwa, jeden. Zaczęła trochę zawracać. Drugi egzemplarz, prosty mały dół. Trzy, dwa, jeden. Ups. Ten to beczki zaczął kręcić. Samolot ma bekę. <laughs> Trójka, prosty, duży dół. Trzy, dwa, jeden.
O kurde, not bad. Czwórka, mały dół plus stabilizatory. Przekonajmy się, czy coś dają. Trzy, dwa, jeden. Proszę Państwa, mamy rekord skoczni. Jak na razie najlepszy. I ostatni, piąteczka, duży dół plus stabilizatory. Ciekawe, czy przebije. Uważam, że może być dość ciężko. Trzy, dwa, jeden. No, nie przebił i wygląda na to, że mamy zwycięzcę. Miażdżącą wręcz przewagą wygrywa model numer cztery. Więc teraz zrobimy taki sam.
Ariel, marka najczęściej polecana przez wiodących producentów pralek w Polsce, przedstawia dodatkową moc usuwania plam, która działa idealnie już po jednym praniu. Ariel, marka najczęściej polecana w Polsce.
Mój sekret? Vigantoletten Max. Moja codzienna porcja witaminy D.
Dla zdrowego układu odpornościowego.
W ten sposób czuję się aktywna i zdrowa.
Vigantoletten Max. Teraz Vigantoletten Max w nowej dawce. Aż cztery tysiące jednostek witaminy D.
Tylko. No, nie przebił i wygląda na to, że mamy zwycięzcę. Miażdżącą wręcz przewagą wygrywa model numer cztery. Więc teraz zrobimy taki sam, tylko ogromny. Z jakiego więc materiału wykonamy nasz powiększony model? No, oczywiście można by próbować zrobić to ze zwykłego lub nawet trochę twardszego papieru, lecz gwarantuję wam, że po pewnym czasie, gdyby nasza konstrukcja rosła, to w pewnym momencie zaczęłaby się załamywać. Co jest twardsze od papieru? Karton, ale po pierwsze, nie jestem przekonany, papieru, lecz gwarantuję wam, że po pewnym czasie, gdyby nasza konstrukcja rosła, to w pewnym momencie zaczęłaby się załamywać. Co jest twardsze od papieru? Karton, ale po pierwsze, nie jestem przekonany, czy nie jest przypadkiem zbyt ciężki w odniesieniu do swojej powierzchni, a po drugie, ciężko by było dostać karton o odpowiednio dużych płatach bez zagięć w tym stylu. Pozostaje nam jeszcze jeden materiał, z którego aktualny rekordzista, czyli D Q, wykonał swój samolot, a jest to styropian. Bardzo dużo styropianu. Nie przesadziłem, nie? Git jest. Jeśli chodzi o cenę, to pojedynczy dwudziestomilimetrowy arkusz kosztuje kilka złotych, a cała trzydziestoarkuszowa paczka kosztowała mnie jakieś siedemdziesiąt. Ale spokojnie, wystarczy połowa z tego i jeszcze powinien być zapas, więc jakieś trzydzieści pięć. A oprócz tego potrzebujemy nożyka do tapet, markera, zarąbiście długiej linijki albo sztywnego metra, drewnianych patyczków i oczywiście pistoletu na klej, ale tym razem inny. To szybko łapie i prawdopodobnie nie rozpuści mojego styropianu, bo styropian jest rozpuszczany przez większość klejów, więc trzeba uważać. Ale jak ktoś chce, możecie eksperymentować z innymi. Okej. Robimy mniejszy model na próbę, żeby sprawdzić klej, a następnie większy i oba zrzucamy ze skały. Nie mogę się w sobie doczekać. Zaczynamy od wyznaczenia linii w poprzek, odrysowania jej pisakiem i równego cięcia za pomocą nożyka i linijki. To będą nasze skrzydła do tego średniego modelu. Teraz złączymy je za pomocą kilku patyczków ściętych na pół i oczywiście naszego kleju. Mam nadzieję, że złapię. Myślę, że na czterech to na luzie wystarczy. Te patyczki trzeba wbijać prosto i mniej więcej na środku. Okej, myślę, że na trzy powinno wystarczyć. Teraz klej. Pompujemy. O kurde. I spróbuję skleić to bardzo cieniutką warstwą, tak żeby jak najszybciej zastygł. Tyle powinno wystarczyć. Teraz zsuwamy patyczki i trzymamy kciuki, żeby załapał.
A few moments later.
To możemy na chwilkę odstawić na bok. Bierzemy kolejny arkusz, odmierzamy siedemnaście centymetrów z tej strony, obracamy i siedemnaście centymetrów z tej strony. A teraz łączymy kropki niczym Włodek Markowicz. Pozdro, Włodek.
I dla testu tym razem zrobię to bez patyczków, na samym kleju, by zobaczyć, czy mocno łapie. Większy model będziemy kleić na skałkach, jakby tam coś poszło nie tak z klejem, byłoby kiepsko. Klej nałożony, więc wzdłuż linii łączenia wklejamy. W czasie, gdy nasz klej stygnie, my zrobimy sobie stabilizatory. W tym celu odmierzamy sobie dwanaście centymetrów i trzydzieści jeden centymetrów wzdłuż krawędzi. Dzięki temu nam wyjdą takie same. Łączymy, ucinamy i z drugiej strony robimy to samo. Stabilizatory z kolei spróbujemy przymocować na samych patyczkach, to powinno wystarczyć. Po trzy na stronę będzie ok. Klej już chyba złapał, zresztą ta plamka jest już sucha, więc to co nam zostaje, to ścięcie czubka, podobnie jak w naszym modelu. W sumie mogłem zrobić wcześniej, ale trochę zapomniałem. Jest git, więc wracamy na drugą stronę i mocujemy nasze stabilizatory. Nasz średni model, który rzucimy tuż przed tym dużym, jest już gotowy i prezentuje się następująco, ale czy ma szansę latać? Oj, ma szansę latać. I to spore. Oficjalny rzut Przemo? Poza nagraniem, ale sprawdźmy. O kurde, jak to na skałkę. Tak wygląda projekt trzy i pół metrowego samolotu, który właśnie teraz narysowałem. Jeden arkusz styropianu ma pięćdziesiąt na sto centymetrów, linie przerywane reprezentują pojedyncze arkusze, powierzchnia dużego samolotu to dwanaście arkuszy, ale możemy odjąć dwa, ponieważ tniemy tutaj po przekątnych i możemy wykorzystać je na przeciwległe strony, czyli góra samolotu wymaga dziesięciu arkuszy styropianu. Jeżeli chodzi o dół, potrzebujemy raz, dwa, trzy i kawałka, czyli w zasadzie czterech, czyli łącznie potrzebujemy czternastu arkuszy styropianu do wykonania całego projektu, o ile się nie pomylimy. Projekt już znacie, zresztą będziecie mieli go na boku ekranu, a ja w tym czasie mam wycinanko. Sporo wycinanka, a wam pokażę to w przyspieszonym tempie.
And I'm closing in the night inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, it's a dream, and I pray as a team.
Wszystkie elementy są już gotowe, więc pakujemy sprzęt, pakujemy narzędzia, pakujemy zestaw do naprawy, gdyby coś trzeba było zmodyfikować i co najważniejsze, pakujemy również pilota. Janusz, leci z nami. Leci. A lecimy, lecimy, Januszku. Tak serio, jeżeli samolot nam wyjdzie i ładnie poleci, to zawiesimy na nim coś innego niż Janusza. Dobra, powiem wam, chcę zawiesić na nim kamerkę. Wyobraźcie sobie to ujęcie?
The next day.
I dojechaliśmy na miejsce. Słuchajcie, wspinam się właśnie na ogromne skały. Nasze auto znajduje się gdzieś tam, mam nadzieję, że widzicie stamtąd, widzieliśmy już masę sprzętu i powiem wam, że było to mega męczące, także zostawcie łapeczki w górę, ale warto, bo widoki są naprawdę epickie. A z tamtej strony skałek jest jeszcze lepiej. To właśnie stamtąd puścimy nasz ogromny samolot. Tylko najpierw musimy go zmontować. Dobra, mamy tutaj spory kawałek miejsca. Myślę, że nasz model powinien się zmieścić. W dodatku punkt, z którego chcemy go rzucić, jest zaledwie kilkanaście metrów od nas. Jest to samolot. Trzy, dwa, jeden. Poleciał ładnie. Pociesza mnie to, że poleciał w kierunku dołu doliny, w tym kierunku właśnie chcemy celować większymi samolotami. Teraz nieco powiększony papierowy model. Trzy, właściwie tekturowy. Dwa, jeden. Dobra, zrobił bącz. Nieco powiększony papierowy model. Trzy, właściwie tekturowy. Dwa, jeden. Dobra, zrobił bączki, nie poleciał za daleko, ale wciąż prosto. To dobrze. Kurde, jestem zmęczony, bo masakra, pot się ze mnie leje. Wybaczcie, że wygląda jak wygląda, ale naprawdę ciężko nad tym pracowałem. Ale czego się nie robi dla fajnego odcinka? Yy, że tak powiem, interes właśnie staje się poważny, bo wjeżdża pierwszy styropianowy samolot. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy on będzie dobrze latał, bo stosunek jego masy do jego powierzchni jest słabszy niż w tym dużym. To znaczy jest z grubego styropianu, a sam jest niewielki. Dobra, lecimy. Uwaga, mam nadzieję, że lecimy. Trzy, dwa, jeden, leć! Wow, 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 wow. Okej, to był dość ciekawy lot, ale dość miękko wylądował. Jeszcze raz. Udało się go nie zepsuć, udało się go nie zepsuć. I zaś wspinaczka po skałkach. Próbujemy jeszcze raz, tym razem spróbuję rzucić zdecydowanie mocniej. Trzy, dwa, jeden. E, Im mocniej, tym gorzej. I chyba się trochę rozpadł. A wiecie, na co teraz czas? Zgadza się, na ogromny samolot. Okej, teraz żeby tylko udało mi się go obrócić i go nie uszkodzić, proszę, bo zaczyna się zrywać nieprzyjemny wiatr. Dobra, udało się go obrócić. To już połowa sukcesu. Hejku, cały czas się boję, że się rozpadnie. Rzucam z nim tam i rzucam. Wow, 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 ale mnie zachwiało. Dobra, moi drodzy, to czas na podsumowanie naszych dwóch dni pracy. Mam nadzieję, że widzicie wszystko dobrze, aż czubku samolotu przema. O nie, o nie, o nie! O nie! O nie! O cholera, odpadł czubek. Znaczy ogon. O mój Boże. Spróbuję, spróbuję to na szybko naprawić. Takiego obrotu akcji się nie spodziewałem. Taśma ekipy. Jak zadziała, to dzięki wam, chłopaki. Ojejku, teraz muszę go obejść po skałach. Najgorzej, najgorzej. Teraz muszę skleić rozpadające się elementy taśmą. Najpierw zacznę od tego może. Ojejku. Dobra, to się jakoś trzyma. Gdzie jakoś jest naprawdę wykroczenie na wyrost. O nie, o nie, znowu wieje, o nie, o nie, o nie. A przenieśliśmy go taki kawał drogi, kiedy nie wiało i było git. Z dwadzieścia metrów z nim przeszliśmy. Dobra, jest obrócony. Zanim się rozpadnie. Trzy, dwa, jeden. Wow, to leci! On leci! Jak on pięknie leci! <laughs> Moi drodzy, jak na to, że ten samolot się prawie rozpadał! Lot był epicki! Jaram się. Dwa dni pracy. Zabawę. Trzy. Zanim się rozpadnie. Trzy, dwa, jeden. Wow, to leci! On leci! Jak on pięknie leci! <laughs> Moi drodzy, jak na to, że ten samolot się prawie rozpadał, lot był epicki! Jaram się. Dwa dni pracy nie poszło na marne. Udało nam się! Przemo! Udało się! Dzwoń do mojej matki! Dobra, nie, tego nie wstawiamy, to było zbyt głupie. Ale się jaram, ale się jaram, że się to udało. Kurde, miałem taką spinę, że to nie wyjdzie. Uff. Gdyby to się nie udało, prawdopodobnie nie wrzuciłbym tego filmu i dwa dni pracy poszłyby w... A, teraz zobaczcie, jak wyglądało to z GoPro, a ja idę pozbierać nasze samoloty. Zobaczymy, co z nich zostało. Trzy, dwa, jeden... Idę wyłączyć GoPro, mam nadzieję, że jest całe. Ej, dalej nagrywa! Siemano! A jeśli chodzi o stan samolotu, który de facto już dotaszczyliśmy pod auto, bo za chwilkę trzeba będzie go zdemontować, to trochę odpadł mu ogon, trochę odpadło mu skrzydło, ale grunt, że przetrwało GoPro, bo bałem się, że je zniszczę i bałem się, że samolot nie poleci. Nie zniszczyłem GoPro, samolot poleciał, więc projekt uważam za jak najbardziej zaliczony!